Pan Koluci, Tak Doktor Franco Jest pan opiekunem Migala? Tak Nie mam dobrych wieści Chłopak zapadł w głęboką śpiączkę Przykro mi Jak to się stało? W śpiączce? Może się mylicie. To następstwo urazu, któremu uległ podczas niedawnego wypadku. Gdy badano Miguela po tej historii z Gastonem, był zdrowy. Zgadza się. Nie stwierdzono obrażeń, ale potem nastąpił stopniowy wylew krwi do mózgu, co doprowadziło do aktualnej sytuacji. Dlatego wczoraj zemdlał Tak. bóle głowy i złe samopoczucie to efekt wypadku. Doktorze, wyjdzie z tego? Kiedy wyzdrowiemy? Nie wiadomo. Trzeba czekać. Ale jak długo pozostaje czekać i mieć nadzieję? i